Witam kochani, pozdrowienia z Hawaii, melduje się Hawaiiski. Um, dzisiaj będziecie świadkami, jak dostaję w kość. Nie wiem jak wy, ja próbowałem a, ćwiczyć coś w domu podczas tej całej kwarantanny, no za cholerę nie mogę. No po prostu nie mogę się zmusić do ćwiczeń w domu. A, bardzo źle. Wiesz, podziwiam ludzi, którzy mogą ćwiczyć w domu, którzy rano wstają i, i robią tam pompki, różne ćwiczenia. Problem polega na tym, że jestem pracoholikiem. Tak więc jeżeli wstanę troszeczkę za późno, to jestem przerażony ogromem pracy, którego tego dnia muszę wykonać. No i nie idę ćwiczyć rano, a mogę ćwiczyć tylko rano. Jeżeli wstanę wystarczająco wcześnie, że mogę ćwiczyć, tak sobie pomyślę, ok, sprawdzę tylko, czy przyszła jakaś wiadomość od klienta. Okazuje się, że przyszła wiadomość od, od klienta. Odpowiadam na tą wiadomość, potem odpowiadam na następną, a potem trzeba robić dzieciom śniadanie i już a, nic z ćwiczeń. Tak więc a, miałem bardzo dobre intencje, miałem zamiar a, ćwiczyć każdego dnia podczas kwarantanny. Po trzech razach um, okazało się, że nie jestem w stanie ćwiczyć. Um, dobra wiadomość to taka, że właśnie otworzyli naszą siłownię i ten, i dzisiaj po raz pierwszy od marca a, idę na siłownię i dostanę w kość. I wy będziecie świadkami a, tego, jak dostaję w kość. A, tak więc miłego oglądania. Zapomniałem dzisiaj maski. Najpierw muszę sprawdzić temperaturę.
Niestety nie udało mi się zakończyć mojego, moich ćwiczeń tak jak powinienem, ale jak na pierwszy raz mi się wydaje, że poszło mi ok. Teraz naprawdę żałuję, że nie robiłem nic w domu. Teraz będziemy musieli wszystko zdezynfekować, co używaliśmy. Problem polega na tym, że jestem alkoholikiem. Nie alkoholikiem, Boże. Problem polega na tym, że jestem pracoholikiem.